Cześć, z tej strony Piwkonik, czyli o pasji przy piwie. Dzisiaj na balkonik przygotowałem piwo z toruńskiego browaru Deer Bear. Browar, którego produkty charakteryzują się takimi mocno kolorowymi etykietami. Zresztą sam browar na swojej stronie zadaje pytanie, na które od razu odpowiada. Ja tutaj może zacytuję. Już na pierwszy rzut oka czuję, że nasze piwo nie zapowiada się standardowo. Kolorowe etykiety z postaciami jeleni i niedźwiedzi to znak, że w środku butelki może spodziewać się czegoś wyjątkowego. Ja co prawda nie mam dzisiaj butelki, tylko mam puszkę, ale jest równie wyjątkowa, równie kolorowa. I rzeczywiście człowiek, który pisał te słowa, nie kłamał, bo już sam opis piwa i tego, co jest w środku, wskazuje na to, że jest to coś wyjątkowego. Piwo nazywa się Let's Cook Ultimate. Jest to kolejne piwo z tej serii Let's Cook. Poprzednie były z morelą, limonką i ze śliwką. Natomiast to jest Multifruit Pastry Gose, czyli totalny kraftowy miks, jak to jest teraz w modzie, ale taką modę lubimy, niech ona się nie kończy. Co chciałem powiedzieć? No, co jest wyjątkowe, tak? Bo nie to, że mamy gozę, czyli dolnosaksoński kultowy niemiecki styl piwny, czyli piwo słono-kwaśne, natomiast tutaj mamy słowo pastry, czyli zapowiada się kolejny piwny deser, jeszcze multifruit, czyli mamy dużo, dużo owoców. Rzeczywiście owoców w tym piwie jest bardzo dużo. Mamy tutaj mango, ananas, morele, marakuję, nektarynki, jeszcze w dodatku sok z malin. Oczywiście musi być szczypta soli, żeby to było gose. A to, że jest pastry, no to zasługa pewnie tego soku i laktozy. Ja nie będę długo czekał, tylko już sobie pozwolę tą puszkę otworzyć. Oj, już czuć owoce i czuć kwaśność nawet w zapachu. Piwo w szklaneczce prezentuje się tak. Oczywiście nieprzejrzyste, zamglone, z dosyć dużą pianką jak na gozę. A pięknie, pięknie musuje. Kolor taki ciemno-pomarańczowy, kojarzy mi się z takim przyciętym grejpfrutem. Natomiast no, zapach mocno owocowy. Zresztą po opisie i po składzie nie można było się spodziewać niczego innego. Ja tu najbardziej czuję w zapachu morele i nektarynki chyba. Mango nie dominuje tak jak w innych piwach z mango. Zresztą moda na mango trwa, trwa i niech trwa dalej, bo uwielbiam piwa z mango. Natomiast mówię, w samym zapachu, jak dla mnie, królują morele i nektarynki.
Gdybym dał to piwo komuś do picia, co nie żyje w kraftowym świecie i nie wie, że można takie cuda uwarzyć, w życiu by nie wpadł na to, że to jest piwo, powiedziałby, że raczej kwaśno-słodki napój albo jakiś drink, ale drink wyśmienity. Bardzo lubię takie produkcje, takie miksy stylów piwnych, owoców. Mimo że jest sól w składzie, nie czuję tej soli aż tak bardzo i dobrze, bo już kiedyś wspominałem, że <clears throat> piłem polskie kraftowe gose i było tak nieprzyjemnie słone, że naprawdę rzadko mi się zdarza nie dokończyć kraftowych piw, a wtedy naprawdę nie byłem w stanie tego skończyć. To piję z ogromną przyjemnością. Naprawdę jest to wyjątkowy i pyszny, pyszny produkt. Także gratulacje dla browaru Deer Bear. No, puszka też jest naprawdę piękna. Bardzo przyjemna i charakterystyczna. Naprawdę produkty tego browaru na półce znajdziecie dzięki temu bardzo, bardzo szybko. A ja sobie tradycyjnie poszperałem w internecie, sprawdziłem, co się ciekawego wydarzyło 3 września. I tak przez przypadek okazuje się, że urodziny ma pan Steve Jones. Jest to jeden z założycieli najsłynniejszego punkowego, choć niektórzy mówią, że nie do końca zespołu, czyli Sex Pistols. Zresztą kiedyś takie w punkowym świecie funkcjonowało takie powiedzenie Sex Pistols, najbardziej znany punkowy, niepunkowy zespół. Punkowi ortodoksi wręcz uważają, że to nie był taki prawdziwy punk rock, bo więcej było w tym zadymy, pokazówek niż takiej prawdziwej punkowo-anarchistycznej ideologii, mimo że najsłynniejszy utwór Sex Pistols to Anarchy in the UK. Natomiast to jest takie jeszcze skojarzenie, bo piwo się nazywa Let's Cook. Mam tutaj słowo cook, a jednym z członków zespołu Sex Pistols był pan, który właśnie miał na nazwisko Cook. Taki przyjemny zbieg okoliczności. Jeżeli chodzi o sam zespół Sex Pistols, historia burzliwa. Początki rok 73, kiedy właśnie pan Steve Jones, który ma dzisiaj urodziny, jeszcze z dwoma panami, między innymi właśnie z panem Cookiem i z panem Nightingale'em, założyli zespół The Strand. I ci panowie, no wtedy nie panowie, tylko młodzi chłopcy, bardzo często przebywali w butiku Malcolma McLarena, który stał się później menadżerem zespołu Sex Pistols. Zresztą pan McLaren, postać kontrowersyjna, niektórzy twierdzą, że on więcej zarobił na na płytach Sex Pistols niż sam Sex Pistols, no ale to są plotki, nie będziemy tutaj wnikać. Wracając do tematu, pan Malcolm McLaren wraz ze swoją ówczesną partnerką miał sklep, który na początku nazywał się Let's Rock, później zmienił nazwę na Too Fast to Live, Too Young to Die, a później nazwę zmienił butiku na Sex. A jak się stał menadżerem zespołu, gdzie założycielem właśnie był wspomniany już pan Steve Jones, to wymyślił sobie, że będzie promował swój butik i namówił chłopaków, żeby nazwali swój zespół Sex Pistols. A sam butik pana Malcolma to był butik z ciuchami dla rockmenów, dla bikiniarzy, jak to się w Polsce mówiło. Później troszeczkę zmienił swój towar, asortyment i były tam ciuchy dla środowiska BDSM, dla fetyszystów, także dosyć ciekawa postać. Natomiast było to miejsce, gdzie angielscy punkowcy bardzo często się spotykali, słuchali razem muzyki. Między innymi dzięki temu do ekipy dołączył słynny Johnny Rotten, czyli pan Lyndon, a jego pseudonim się wziął od tego, że miał bardzo zepsute zęby, w ogóle był taki brudny, odrapany, ale Johnny Rotten to był w sumie główny twórca, jeżeli chodzi o warstwę tekstową zespołu Sex Pistols, a najsłynniejszą postacią Sex Pistols to oczywiście Sid Vicious, który doszedł troszeczkę później do zespołu, zastąpił pana Matlocka. Człowiek arcykontrowersyjny i tylko dlatego znalazł się w składzie, że robił wkoło siebie dużo zadymy. Zresztą źle skończył, bo zmarł poprzez przedawkowanie heroiny. Natomiast Sid Vicious znany był z zadym na koncertach, z bicia ludzi, również dziennikarzy, z wielu, wielu skandali. Między innymi był podejrzany o zabójstwo swojej dziewczyny Nancy, Sid i Nancy, najsłynniejsza punkowa para wszechczasów. A dlaczego ortodoksi uważają, że Sex Pistols był niepunkowy? No bo punk to nie tylko zadymy, picie i ćpanie, ale jakaś głębsza ideologia, jakaś taka walka z systemem, a w twórczości zespołu Sex Pistols nie było tego aż tak dużo, raczej głównie zadymy i tak to wtedy wyglądało. Natomiast ciężko oceniać, tak? Nie mieszkałem w Londynie w latach 70., jak to niektórzy mówią, prawda czasu, prawda ekranu. Może rzeczywiście to były początki punk rocka, a później dopiero ludzie zaczęli szukać wyższych idei i mądrzeli. Natomiast zdrowie pana Steve'a. A jeszcze wracając do zespołu Sex Pistols, no zespół Sex Pistols długo nie tworzył. W 1978 roku po amerykańskiej trasie się rozpadli, odszedł Johnny Rotten, czyli pan Lydon, który założył zespół PiL. I to chyba jedyna osoba, która zrobiła większą karierę, jeżeli chodzi o skład Sex Pistols. Później, po wielu latach Sex Pistols parę razy się zbierał na trasy koncertowe, ale raczej to było odcinanie kuponów wynikających ze sławy tego zespołu. Nawet pojawili się kiedyś w Polsce na festiwalu Openery w Gdyni. No ale mówię, to już nie to, nie ten bunt, nie ta świeżość, tak jak mówię, troszeczkę odgrzewanie kotletów, ale wolność Tomku w swoim domku, każdy robi to, co chce. Natomiast mówię jeszcze raz zdrowie jubilata, zdrowie piwowara. Uwielbiam takie piwne miksy, to jest to, co kocham w krafcie. A Was już żegnam, tradycyjnie zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia, pa!